Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy wielką krzyżówkę, drogę do miliona, na dobry rok, Maxi Cash Party, diamentowy los, Mikołaja, zieloną kasę, plaster miodu, szczęśliwe linie i pensję. Zdraping za stówkę. Pensja z numerem 24 i w pensji szukamy 26 albo 34. Jest 27, 35, 8. Jest pensja, jest 9 i na koniec 33. Także tutaj pusto. Szczęśliwe linie z numerem 70. Gwiazda, słoń, klucz, śliwka. Serce, biedronka, pomarańcza, korona. Pik, wiśnie, diament, ananas. Dzwon, trefl, tęcza, księżyc. Krab, podkowa, banan, gruszka. Kwiat i słońce. No i tutaj zupełnie nic nie wpadło. Plaster miodu z numerem 23. I tu jest gwiazda, skrzynia i portfel. Safe, safe. O, jest safe, pięknie. W grze numer 3 jest moneta, złoto, korona Podkowa i korona, ale to nic nie daje. Gra czwarta bank, plaster, kwiaty, tęcza, diament i kwiaty. Gra piąta plaster, kwiaty, diament, plaster i złoto. Szósta diament, plik, złoto i plik. Siódma gwiazda, moneta. W bonusie jest truskawka, a pod sejfami jest piątka zwrotu i tutaj tak jest. A może Mikołaj z 35 numerem. I w Mikołaju szukamy 33, 32, 12 albo 19. O, jest 19. I 33 też jest pięknie. 32, super. 12, 19. Cały Mikołaj komornik się okazał wygrany. Pięknie. 12, 33, 32. Kurczę. 12 i na koniec mamy 33. Także sprawdźmy pod 19. O, jest dycha. Pod 33 dycha, pod 32 dycha, pod 12 dycha, pod 19 dycha, 12 znowu dycha. Także w komorniku wpadła stówka. Pięknie, kontrolne. O. Cała zdrapka wygrana, rewelacja. Czyli draping już na plus. A nie, jeszcze zielona kasa jest za piąteczkę. Dobra, i zielona kasa z numerem 18 i startujemy też z 18, 19, 1 i 4. I tutaj jest 22, 8, 12, 17, 2, 21, 16, 30, 20, 36, 35, 9, 7, 27 i na koniec mamy trójeczkę. Także zielona kasa nie. No to weźmy już tutaj diamentowy los.
Z numerem 19 i w diamentowym losie wygrywa 43, 23, 3, 38 i 16. Jest za to 27, 12, 36, 3. O, i też jest wygrana. Pięknie. 16, 39, 2, 42, 13, 46, 41, 8, 19, 23, 40, 23 też trafione, 40, 17, 24, 4, 22 i na koniec jest 18, czyli była trójeczka, pod trójeczką jest dycha i pod 23 jest druga dycha i kontrolne AAA. Maxi Cash Party z numerem 8. I tu mamy 38, 18, 8. Wszystko z ósemką. O, jest i 37 i 31. To nie wszystko z ósemką. I pierwsze jest 11, 32, 35. O, 28 akurat wszystko z ósemką, 28 nie ma. 33, 34, 6, 42, 24, 25, 41, 17, 39, 7, 23 i ostatni rząd jest 5, 16, 13, 14 i na koniec 36. Także tutaj niestety.
I co tu jeszcze zostało? Na dobry rok z numerem 9. I w styczniu jest 200 i 1000, w lutym jest 50 i 10, w marcu 10 i 100, kwiecień 20 i 500 tysięcy, maj 50 i 100, w czerwcu 10 tysięcy i 500 tysięcy, lipiec 100 i 10 tysięcy, sierpień 10 zł i 10 tysięcy, wrzesień 500 i 20, październik 1000 i 20, listopad 1000 i 500, grudzień 500 tysięcy i 50 zł. W premii mamy kokardę, a w bonusie jest renifer, także tutaj pusto. No to cyk, droga do miliona z numerem 10 i w drodze do miliona mamy 29, 15, 4, 6, 31, 44, 17, 14, 46 i 5, 22, 27, 7, 43, 34, 21, 31 i 8, 16, 45, 24, 17, 23 i 19, 26 i 10, 36 i 38, gra 15, 14 i 13, 7, 38, 12 i 9, 32 i 41, 48 i 42, 25, 29, 22, 24, 1, 46, 33 i 35, 1 i 30 i na koniec mamy 48 i 47. I kontrolne każda inna. Na koniec została wielka krzyżówka z numerem 9. I w wielkiej krzyżówce tutaj mamy SCIOGL.
UMB TYZ. EWJ RFN.
No i tutaj nic nie ma. Krzyżówka wydaje się być pusta. I tutaj kontrolne ACB, także nic tu z tego nie będzie. Podsumowując dzisiejszy zdraping za stówę, wpadły dwie dyszki w diamentowym losie, wpadła piątka w plastrze miodu i wpadła stówka w Mikołaju, co nam daje w sumie na stówę inwestycji 125 zł odzyskane, także rewelacja. Dzięki piękne, wszystkiego dobrego, miłego dnia, trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.